Siema wszystkim, wita się z wami poniedziałkowy Lipiński, jak zwykle jestem. I na wstępie chciałem bardzo, ale to bardzo pozdrowić wszystkich widzów, z którymi miałem okazję spotkać się na urodzinach R-GOLa. Było bardzo fajnie, pogadaliśmy sobie o piłce i nie tylko. Pozdrawiam was, no i oczywiście pozdrawiam też całą resztę widzów. Mam nadzieję, że będziemy mieli jeszcze okazję się spotkać. Myślę, że myślę, że tak będzie. I wiecie co? Zdałem sobie sprawę z jednej rzeczy, że dawno z tej kanapy nie padło pytanie. No i teraz mam ciężkie poniedziałkowe pytanie. Przygotujcie się. Jesteście gotowi? No to słuchajcie. Jaki jest najlepszy wykonawca rzutów wolnych w historii całej polskiej piłki? Uuu, teraz to dowaliłeś, Lipiński, tak w poniedziałek. Czekam na wasze komentarze. A teraz, maestro, puszczaj film. Przenosimy się do Włoch. I jeszcze kilka dni temu Arkadiusz Milik był krytykowany i wyśmiewany za sytuację w końcówce meczu z Liverpoolem. Mógł zostać bohaterem, a skończyło się tak, że na nowo odżyły wszystkie żarty o jego braku celności. Zaraz po meczu z The Reds polski napastnik powiedział coś takiego. Powinienem wykorzystać tę okazję, ale takie mecze i sytuacje się zdarzają. Nie mogę jednak długo myśleć o tej zmarnowanej szansie. Poświęcę na to co najwyżej jedną noc. W sobotę gramy z Cagliari i muszę się skupić właśnie na tym spotkaniu. Nasz Arkadiuszo dobrze wiedział, co mówi, bo minęło kilka dni i z wyśmiewanego Milika stał się Milikiem superbohaterem. W najlepszy możliwy sposób odpowiedział na krytykę. Właśnie między innymi za takie historie kochamy piłkę nożną. Przyszła dziewięćdziesiąta pierwsza minuta meczu z Cagliari i Arkadiusz Milik tak przymierzył z rzutu wolnego, że wszystkim kopary opadły. Dosłownie, bo to było perfekcyjne. Jedna z najpiękniejszych, a może najpiękniejsza bramka w karierze polskiego snajpera. Tak wykonanego rzutu wolnego nie powstydziliby się najlepsi w tej branży. I to zachowanie Milika zaraz po golu. Polak poleciał w stronę ławki rezerwowych, żeby wyściskać się z kolegami z drużyny. We wtorek byliśmy wszyscy na dnie, odpadliśmy z Ligi Mistrzów, a teraz znowu jesteśmy zwycięzcami. Nikt mi nie powie, ale właśnie takie okoliczności budują prawdziwe drużyny. Po meczu Carlo Ancelotti powiedział, jak to jest z Milikiem i tymi wolnymi. Jeśli faul jest po prawej stronie, to wykonują go albo Milik, albo Mario Rui, a przeciwna strona należy do Mertensa i Insigne. Milik to bardzo poważny gość, który potrafi zrównoważyć pozytywne i negatywne chwile. On jest idealnym reprezentantem całej drużyny. Jesteśmy zrównoważeni. A do tego zawsze ciężko trenuje i daje z siebie wszystko. Ciężko nam było zaakceptować wynik meczu z Liverpoolem, ale odpowiedzieliśmy w najlepszy możliwy sposób. Swoje trzy grosze dorzucił też kolega z drużyny Polaka, czyli Kalidou Koulibaly. Bardzo się cieszę z jego gola. On jest tym, który zawsze daje z siebie wszystko, nawet podczas treningów, gdy jako jeden z ostatnich opuszcza boisko.
A co o sytuacji z wolnym powiedział sam bohater? Dostałem sygnał z ławki. W tej sytuacji nie było kontrowersji. Mertens wiedział, że z tej części boiska uderzamy ja albo Mario Rui. To jest sytuacja, którą często przerabiamy na treningu. Wysłaliśmy bardzo ważny sygnał. Pokazaliśmy, że wciąż się liczymy i możemy kontynuować walkę o mistrzostwo. Zobaczcie, co tu mam. Nasz przycisk. Dokładnie nasz, bo jest zarówno mój i całego fangolowego zespołu, jak i wasz, bo przecież to wasze subskrypcje, wasze wyświetlenia, to wy chcecie nas oglądać. I gdyby nie wy, to nas by nie było. Nie byłoby Fangola, nie byłoby Lipińskiego, nie byłoby kanapy, nie byłoby sucharów. To wszystko dzięki wam. Dlatego jeszcze raz dziękuję. A teraz zobaczcie, co działo się na ergolowych urodzinach, bo tam właśnie odebrałem ten magiczny przycisk, ale nie wiedziałem, że mam go odebrać. Po prostu o niczym nie wiedziałem. Chłopaki z Fangola mnie wkręcili i nagle okazało się, że Jacob mówi: Lipiński, wyjdź tutaj na środek sali i odbierz to. No i troszkę mnie zatkało, naprawdę. Zresztą sami zobaczcie, co tam się działo. Moje... I zaczęły się pytania.
Dobra.
No i dobra.
Teraz, teraz, jakby Jacob mógł zacząć teraz. Masz jakiś ten?
Panowie, jeszcze, jeszcze jest dzisiaj, yy, poza tym, że mamy urodziny i jest dla nas to wyjątkowy dzień, to mamy jeszcze niespodziankę, niekoniecznie dla nas, a dla kogoś tutaj w tym, kto w tym pomieszczeniu się znajduje, ale o tym yy, więcej powie wam Jacob. Ja mu zaraz oddam głos, tylko uruchomię sobie, bo chciałbym to uwiecznić. Yy, więc trzy, dwa, jeden, Jacob.
No dobra, to jak wiecie, to e, ja zajmuję się na co dzień YouTube'em, także wiem, co to znaczy wbić te pierwsze sto tysięcy. Jest bardzo ważne, jeżeli ktoś kiedyś z was marzył o tym, żeby zacząć swój kanał, to to jest taki pierwszy, naj-, ten wyższy próg, który można osiągnąć. No i e, dzisiaj właśnie, jako że, e, jako że jest kanał, który to sto tysięcy zrobił, Fangol, proszę bardzo, Mikołaj, tutaj prosimy o odbiór, bo ten przycisk jest przekazany tobie i miło bardzo mi wręczyć.
<clears throat>
Proszę bardzo.
Brawa wskazane.
Brawa dla Fangola. Proszę bardzo. Bo wiem, ile to znaczy wbić sto tysięcy, także gratulacje. No i dalszych oczywiście sukcesów.
Dziękuję bardzo. Słuchajcie, teraz nie wiem, co powiedzieć, bo jestem w totalnym szoku, o niczym nie wiedziałem. Pewnie kolor na mojej twarzy na to wskazuje.
Jesteś czerwony.
Zaraz, zaraz się spalę, zaraz się spalę.
<laughs>
Słuchajcie, w takich momentach pewnie dziękuję się komu? Mamie, tacie. Ja dziękuję całej ekipie Fangola. Naprawdę ciężka, ciężka robota, kawał roboty tutaj wykonany. Dziękuję wszystkim widzom, wszystkim subskrybentom. Mam nadzieję, że wszyscy tutaj mają apkę pobraną.
Nie subskrybujesz? No wiesz co, słuchajcie, no musicie to naprawić. Dzięki jeszcze raz.
Subskrybuję, subskrybuję.
A, subskrybujesz.
<laughs>
Ja już schodzę, nic więcej nie mówię. Dzięki.
Dzięki, dzięki.
Co za przemowa. Uh!
No dobra, to zaczynamy turniej.
Dlaczego mi robisz takie, dlaczego mi robisz takie niespodzianki, słuchaj?
E, I niespodziankę ci zrobiłem w dużej mierze dlatego, że to idzie do ciebie.
Jak to do mnie?
Zabierasz to dzisiaj ze sobą do domu.
Nie no, chyba żartujesz.
Nie.
No gdzie? Gdzie? Na tą kanapę? Na tą kanapę?
To jest, y, tak, to jest dodatek, wiesz co, ta kanapa y, zasługuje na to, żeby nad nią coś wisiało albo chociaż stało i to dzisiaj i zabierasz ze sobą do domu.
Ale mogłeś mnie uprzedzić, naprawdę.
Ja już sobie zrobiłem <laughs> sesję, więc mam z tym fotek narobionych.
Uh. Naprawdę? To teraz ja, chyba do fotobudki lecę z, lecę z tym.
Tak, to twoja kolej, tak jest.
Ale, ale stresior, chłopie, ale stresior.
Dobra.
W każdym razie Milik swoim wolnym rozwalił system. Włosi dosłownie oszaleli. Nie wierzycie? No to spójrzcie na to. Dziennik Corriere dello Sport nie owija w bawełnę. To była magia a la Diego Maradona. Arkadiusz Milik doczekał się też nowego pseudonimu. Mara Milik. Przyznacie, że porównanie do legendy Napoli, boskiego Diego, to naprawdę jest coś wyjątkowego. Arek powinien sobie zachować tę okładkę i w przyszłości pokazywać ją wnukom. Patrzcie, dziadek był jak Maradona. No, coś pięknego. A teraz trzymajcie się mocno, ale to bardzo mocno. Po meczu z Cagliari sieć podbija taki filmik. Jak dla mnie hicior.
Kącik kreatywnego widza.
No to teraz czas na szybkie K K W. Zaczynamy od wierszyka. Gdy piłka w światło bramki leci, subskrybuj z boiska do sieci. A gdy nie wiesz, kto strzelił tego pięknego gola, pobieraj apkę Fangola. Prawda, że piękny wierszyk? Jego autorem jest Barcix Sky Jumping. Dzięki Barcix i pozdrawiam. Przechodzimy teraz do sucharów. Trzymajcie się mocno. Przygotujcie jakąś szklanicę wody. Zaczynamy. Czemu Icardi nie zmienia klubu? Bo nikt się nim nie interesuje. Tego suchara podrzucił Colleen Kolajko. Myślę, że tak to się czyta, tak z amerykańskiego. Colleen Kolajko. Pozdrawiam. No i na koniec. Uwaga, mega suchar. Przy grze jakiej drużyny La, La Liga najczęściej kręci się wokół łezka? Przy drużynie Łezka.
Ja teraz hamuję łezkę w swoim oku, bo ten suchar... Uff, ten suchar nadesłała Klaudia R. Klaudia, naprawdę, zaorałaś, zaorałaś, dziś, zaorałaś dzisiejsze K K W. Ja nie wiem, co mam powiedzieć po prostu. Dziękuję wszystkim, pozdrawiam i czekam na więcej. Pamiętajcie, hashtag K K W. Jakie to proste.
Lipiński, serio ta apka Fangola jest darmowa?
Tak, panie Januszu, jest darmowa. Jak żarcie na degustacjach w supermarketach. Wie pan, też uzależnia i też wraca się po więcej. Niech pan powie Pioterowi.
Dobra, powiem. Sąsiad pewnie jej nie ma.
No właśnie już ma.
Kurwa, ale ja mam szybciejszy internet, to mi będzie szybciej chodzić.
A, no chyba, że tak. To pan pobiera. Link znajdzie pan w opisie pod filmem. Śmiało, klikaj pan. Polscy kibice na Twitterze zwrócili uwagę na charakterystyczny nabieg Milika przy tym rzucie wolnym. Zaraz zaczęły pojawiać się komentarze, że podpatrzył to na zgrupowaniach reprezentacji u Roberta Lewandowskiego. Wszystko wytłumaczył jednak dziennikarz Przeglądu Sportowego Tomasz Włodarczyk. Okazało się, że ten swój nabieg to Milik wypracował już w czasach Ajaxu. Na zgrupowaniach podpatrzył to Lewy i okazało się, że żre. No i teraz mamy dwóch snajperów, którzy potrafią przymierzyć z wolnego. No i o to chodzi, panowie. I tak już na koniec. Wyobraźcie sobie minę Cristiano Ronaldo.
Kurwa, wszędzie Polacy.
Patrzy w tabelę strzelców Serie A, a tam cały czas przed nim ten Krzysztof Piątek. A tu jeszcze drugi Polak wali taką bramę z rzutu wolnego, że sam Chris pewnie chciałby taką walnąć w barwach Juve. Dobrze, że Pazdan nie gra we Włoszech, bo dopiero by się chłopina załamał. A co powiecie na taki wyścig o koronę króla strzelców Serie A? Piątek kontra Milik? Ja tam jestem za. A teraz na koniec piąteczka, która jest tak precyzyjna jak rzut wolny Mara Milika. Trzymajcie się i widzimy się wkrótce. Do następnego. Hej!